Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na Maciochowym kanale, w tej przeklętej, głupiej barierze, ale słuchajcie, dzisiaj naprawdę jest niezwykły dzień, ponieważ stało się coś, czego absolutnie nikt z nas nie mógł się spodziewać, włącznie z wami, i zaraz wam to pokażę, ponieważ przyszła do nas kolejna wiadomość, no i na początku myśleliśmy, eee, kolejne jakieś zadania będziemy musieli się wyżynać i tak dalej, ale nie, bo oczywiście, słuchajcie, zadania były, ale okazało się, że dzisiaj możemy poznać prawdziwe imię porywacza, chłopaki!
Ale jednak nie!
Czy wy to ogarniacie?
Jest, chłopaki, nadzieja! Jest nadzieja!
Nie no, nie ogarnę.
Tak, na początku myśleliśmy, że to będzie jakiś fake i w ogóle, ale okazało się, że naprawdę po wykonaniu konkretnych zadań dostajemy konkretne literki.
Już mamy serio trzy litery.
I tak na odcinku Elvisa wykonaliśmy trzy zadania, dzięki czemu poznaliśmy trzy literki. H I E. No, teraz, nie no, Elviso cały czas z
Hiena.
To musi być hiena, ja się zgodzę.
jakąś hieną, ale nie, mordy, nie wiemy, czy to jest w dobrej kolejności, bo to nie było określone.
Naprawdę. No w sumie racja, no. Masz tu rację świętą.
Tak, te, te, tego nie wiemy, ale może jest w dobrej kolejności. Tak naprawdę, no wiecie, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Ale kto to wie?
Najpierw musimy wykonać wszystkie zadania, wtedy otrzymamy wszystkie literki i będziemy mogli coś z tego zlepić. A tak się składa, że akurat przyszły kolejne zadania, więc ja to wszystko przeczytam, dobra?
Dobra,
Okej, dajesz, byku,
Okej,
spoko.
lecisz.
kolejne zadania będą wymagające, więc lepiej się postarajcie. No dobra, y,
Oj, czyli może być po raz kolejny
Okej.
stary, tak jakby...
ciężko.
Tak, tak, jakby po, tak jakby poprzednie nie były wymagające, no ale nieważne.
Tak samo jak było u mnie z tym gastem.
Dobra, cztery.
Naprawdę.
Macioch się najgorzej bije. Co?
Eee.
Co?
Nieprawda! Ej, nieprawda, wypraszam sobie.
W sumie...
Macioch się najgorzej bije, dlatego niech zje koksa i pokona armię szkieletów. Co? Ale to jest, poczekajcie.
O.
O co tu chodzi?
To jest niby zadanie tylko dla mnie? Nie, no to nie jest chyba tylko dla mnie, tylko że to ja mam zjeść koksa. Nie rozumiem. Ale jaką armię szkieletów?
No właśnie, jaką armię szkieletów?
Ja walę, dobra, dobra,
O co mu chodzi?
On nie to może kiedyś spał i nie oglądał żadnego.
Poczy, przeczytajmy dalej, zaraz się przekonamy, bo ten, ten koleś naprawdę, on robi wszystko tutaj. E, e, zbudujcie domek dla owieczki, bo ta marna zagroda, którą ma, to jakiś żart. Co?
Co?
Eee.
Ja, ej, ej, ja sobie wypraszam, słuchajcie, z czego mieliśmy niby zrobić lepszą zagrodę?
O co mu chodzi? Ładny mamurek. Serio.
Patrzcie, oczywiście chodzi o tę, chodzi oczywiście o tę owieczkę, którą my
Nam nawet nic nie dał.
No gdyby on
Oweczka
okrzyknęliśmy Lucy.
coś dał tutaj do zrobienia zagrody,
Lucy!
No właśnie.
oczywiście byśmy zrobili jakąś lepszą zagrodę.
Przecież my nie mamy tutaj warunków, bloków, żeby robić dla niej zagrodę.
Naprawdę, działa nic, nic, zero.
No ale dobrze, może coś dostaniemy w przyszłości i po prostu to ogarniemy. I kolejne zadanie, ostatnie dla mnie, yy, to zdobądźcie dla mnie dwadzieścia magma creamów.
Aż
Ej!
Co? Czyli dwadzieścia?
dwadzieścia? Aż dwadzieścia?
dwadzieścia! Ej, one, one dropią rzadko dosyć chyba.
Porąbało chyba. One są bardzo rzadkie właśnie.
O kurde. No dobra, jakoś sobie z tym poradzimy, więc wy, mordeczki, pamiętajcie, żeby oglądać do końca ten materiał, żeby e, oczywiście poznać kolejne literki z mm, niku naszego porywacza, żeby to wszystko jakoś się, słuchajcie, wyjaśniło.
Jakim cudem mamy je zdobyć? Dobra, poradzimy sobie. Ej.
Subskrybujcie ten kanał, ponieważ odcinki są codziennie, no i jest taka ustawa, która mówi, że macie trzy sekundy na zasubskrybowanie, także trzy, dwa, jeden i kto nie zasubskrybował, No to... Po...
To bójcie koniecznie!
No to słuchajcie, policja będzie się odzywać i wpadajcie jeszcze na Macioch Plus, macie w opisie i w prawym górnym rogu ekranu, bo tam też są codziennie odcinki i tam, i tam jest super seria, zobaczcie sami.
Tam jest super seria.
A my teraz możemy chyba przejść.
E, halo, halo, policja, czy, czy to jest pan Elviso?
Co? No, tak, to jest Elviso.
Eee, nie!
E, o, pan Elviso chyba nie
Złapali mnie, mają mnie, o kurde, nie!
Dobra, ej, chłopaki, chłopaki, poczekajcie, troszkę powagi, bo naprawdę jest
subskrybuje jeszcze kanału Maciocha.
Dobra.
sytuacja tutaj z, y, ważna. Także dawajcie, dawajcie, bo y, czas leci, y, czas nas goni, a my musimy jak, jak najszybciej się dowiedzieć.
Lecimy. Ale po co koks?
O kurde, to jest piglin. Stary, nie wiem, ale przede wszystkim...
Mamy go zjeść?
Stary, przede wszystkim y, ja mam koksa, no ja mam go chyba też tylko przede wszystkim.
Nasz jedyny koks?
Jaka armia szkieletów? O co
Nie,
Stary, o co tu w ogóle
kaman?
ja nie mam pojęcia.
chodzi, naprawdę?
Dobra, słuchajcie, to ja mam go jeść na pewno. To jest nasz koks.
E,
No stary, właśnie nie mam pojęcia.
Co nie masz pojęcia, agent, jeść go czy nie?
ale stary, ale co jak my tego koksa zmarnujemy, on nas oszuka i nic nam nie da.
Stary, nie wiem, nie wiem, ale patrzcie, po... Wow, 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 ciemność!
Wow!
Ej,
To jest!
Co się dzieje?
wy też macie ciemność?
Co jest?
Ej, ej, gdzie wy
O
Ciemno jest!
jesteście?
kurde, o kurde, słuchajcie, to jest ewidentny znak, że się obijamy i że mamy przyjść chyba do roboty.
Naprawdę, to jest go byku.
Ja walę, ja walę, dobra, wiecie co, jem go po prostu. trzy, dwa, jeden. I jem koksa, teraz będzie Macioch koks na koksie. I, i co? Przecież tu nic nie ma.
I nic się nie dzieje.
Nie zjem.
Tu nic nie ma, ja mam oczywiście enchanty.
Stary, stary!
What? O kurde, gościu, co tu się...
Co?
Dobra, słuchajcie, klepię ich, klepię je w takim razie.
Co jest?
Jestem na koksie, także raczej mi chyba...
Maciek, wyjaśnij je, Maciek, wyjaśnij je.
Ej, one zabierają sporo życia.
Odsuń się od nich, odsuń się też trochę.
One, one zabierają mega dużo życia, słuchajcie, co tu się dzieje?
Odsuń się od nich, pomagamy ci.
LOL, jak one biją mocno, jak one mocno biją.
Uciekaj, uciekaj! Uciekaj!
Ja jestem niby na koksie, a mam przerąbane.
Stary, uciekaj od nich!
Wyjaśniamy je, uda nam się. Zabiją mnie!
Stary, ja nie wiem, czy ja nie zdedam.
No nie, mnie też załatwią! Maciek, musisz z nimi walczyć.
Jestem na koksie i mam dwa serca. Dobra, ej, ej, słuchajcie, ja mam dwa serca, jestem na koksie. Co tu jest grane? Dlaczego one są tak mocne? Dlaczego mi się życie tak wolno odradza? O, dobra, teraz się załączyło. Dobra, klepiemy, klepiemy je.
Ej, chłopaki, umarłem!
LOL! Dobra, słuchajcie, ja się z nimi klepię tak jak mogę, okej, żeby mnie tylko, słuchajcie, nie uderzyły, Pykson.
Jezu, umarłem! Jedziemy po nich, jedziemy, uda nam się.
Dobra, kolejny. Wy mi pomagajcie, chłopaki, bo ten koks, on nie, niewiele dał tak naprawdę.
Pomagamy, pomagamy, bijemy je, bijemy je! Dajesz!
Niewiele dał.
Lecimy z nimi, frajery!
W plecy, co bijesz go w plecy? Dobra, dobra, dobra. Y, są kolejne, co tu się wyprawia?
Kolejne!
Ej, pomocy! One... O nie, o nie.
Dobra, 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 słuchaj.
Oni mają tutaj przewagę, panowie!
Nie zdedałem! Nawet nie wiem kiedy, nawet nie widziałem życia. Dobra, słuchajcie, zrespimy się oczywiście. Agent! Agent stary, ja potrzebuję...
Bo! O, uciekaj, stary!
A, uciekaj!
Ja potrzebuję miecza!
Leć po itemy!
Tak, potrzebuję, słuchajcie, miecza. Szybko zakładam zbr...
Jezu Chryste, to jest jakiś żart! Agencik znowu umarł!
Ktoś zabrał zbrojkę. Ktoś zabrał moją zbrojkę. Dobra, klepiemy się z nimi w takim razie. Okej, na spokojnie. Dobra, kolejny padł.
Stary, ona cię zniszczyła!
A, zniszczyła, no dobra, stary, pomagam ci, pomagam!
Okej, umrę, umrę fest!
Nie umrzesz, bo jest Macioch Koks, oczywiście, pozamiatane.
Nie!
Dobra, słuchajcie, to wszystko?
Eee.
Nie, jeszcze widzę. Jeszcze widzę jednego gałganiarza. Nie, jeszcze dwa kolej... Chłopaki, chłopaki, pomocy, chłopaki.
E, dobra.
Tutaj są, halo, pomocy od was. Nie, dobra, chłopaki mnie zostawi. Mieczyk mi się nawet z... Z... zniszczył, dobra. Okej, klepiemy kolejnego.
Naprawdę!
Dobra, nie było to opcji, żebyś załatwił Maćka.
No, jesteście! Jeszcze jeden! Co tu jest grane?
Bum! Bum!
Dobra, Elviso, pomagam ci.
Jezu, to się w ogóle odwala, serio. Ej, nie mam już miecza, nie mam już miecza!
What?
Wow! Nawet czaszka wypadła.
Czaszka dropła, czaszka!
What? Jeszcze czaszka?
Ale nie mam miecza!
Ja walę, ja walę.
Ja cię! Co to się w ogóle odwala, naprawdę?
Okej, okej, to jest chyba ostatni.
Chyba ostatni.
To jest ostatni, poczekajcie, poczekajcie, dajcie mi ochłonąć.
Samo szczęście. Naprawdę, to było straszne.
Wow, ej, to było straszne, słuchajcie, ja byłem na koksie.
Eee, wow.
Stary, pokaż czachę. Pokaż
Ej,
Łapią.
czachę, trzymaj stary mieczyk, co prawda jest zniszczony, no ale tylko
wow.
Dziękuję.
taki mi wydropił. Ja... Jaka jazda, jaki dym, słuchajcie, normalnie mamy czaszkę za mi, zobaczcie, ja sobie mogę założyć.
Nie wierzę.
Ile, tyle...
Kolejny! Kolejny szkielet, kolejny szkielet!
Co? Nie, to jestem ja!
Dobra, ej, nie szkielet, załatwiamy go.
To jestem ja, Macioch, no chłopaki, co wy, chłopaki, to...
Dobra!
to... Ej, poczekajcie, poczekajcie, słuchajcie, nie było nic napisane, że mamy czaszkę oddać.
Zdejmuj to, zdejmuj to. Czas na powagę.
Zostawiamy ją sobie.
Ej, nic nie
Dobra,
Chłopaki,
pisał, więc w
dajecie.
właśnie.
sumie...
Ej, dobra, odłóżmy ją. Jakbyśmy zginęli, lepiej ją, słuchajcie, odłożyć. Ja oczywiście mm, zostawię ją w naszej skrzyni. Resztę itemów y, to też bym chyba zostawił, czyli tak mieczyk na tutaj.
Ej! Ciemność, ciemność,
Co?
Co jaka ciemność?
ciemność!
Ej, a ja nie miałem ciemności.
Znowu! A co jak mam ją oddać?
A nie, jakby miałem, ale nie wiem, co się stało. Dobra, nie wiem, o co chodzi, stary. Póki co chyba, chyba nic się złego nie stało.
Nie wiem. Pogubiłem się już.
E, ja miałem znaczek, że jakby oznaczenie, że mam ciemność, ale po prostu nie miałem ciemności. Coś się chyba zbagowało. Dobra, ziomki, macie jedzonko? Macie jedzonko?
Mam tylko to. I króliczka.
Ej, właśnie, bo słuchajcie, pokonałem. Ej, właśnie, wyko wykonaliśmy zadanie.
Wykonaliśmy zadanie, tak, wykonało. Chyba tak, czekaj,
Ej, może mamy
No tak.
sprawdzimy to.
oddać tę czaszkę?
I myślę, że o to chodzi.
Ej, bo nie ma literki. Normalnie się pokazywała literka na ekranie.
I trzeba ją oddać.
Ej, może stary, musimy ją oddać jednak. Patrzcie, jest napisane, niech zje koksa i pokona armię szkieletów.
No tak.
No to pokonaliśmy. No dobra, to...
Ej, dobra.
Stara, ale czaszka była na końcu, widzisz? Ona dropnęła z tego ostatniego szkieleta, widzisz?
Tak, czyli co?
Ostatniego.
Oddajemy ją? O kurde, dobra, to w takim razie, bo nie ma literki.
Oddajemy ją fest. Masz ją w E Q?
A do tej pory, jak na odcinku Elvisa wykonali, wykonywaliśmy zadania, to na całym ekranie była pokazana literka, także nie dało się jej się przeoczyć, więc teraz coś ewidentnie poszło nie tak, dlatego dobra chłopaki, w-, y, polećmy sobie tutaj.
Tak.
No i rzeczywiście, no mi się nie było nic napisane o czaszce, no ale... No ale niech będzie.
Więc to troszkę dziwnie.
Dobra chłopaki, to co na pewno ją wywalam.
Okej?
Patrzcie, jestem, jestem szkieletem.
Dobra.
Dawaj!
Dobra, trzy, dwa, jeden, go!
Go! Okej, poleciała.
Poszła. No i teraz naprawdę
Poleciała.
I co?
Dobra.
modlić się, żeby była literka, bo ja nie wiem, co możemy zrobić więcej.
I nie no, nic się nie dzieje?
Naprawdę, nic się nie dzieje?
Jest literka!
Jest!
Co jest?
N!
N!
Ale jazda, słuchajcie, ale jazda.
N, jest też N.
Dobra, trzeba zapisać ją w takim razie.
Jezu!
Lecimy na górę, bo tam mamy, pokazywałem wam tabliczkę, mamy H i E i teraz jest N.
Tak, N. Szybko.
Ej, naprawdę jest hiena, jakby, co?
No, mówiłem.
Ej, co jest grane?
Ej, a hiena nie jest przez C H?
Nie, chyba nie.
Nie?
Nie, chyba nie.
Na pewno? No dobra, ja nie, nie mam pewności, więc się nie odzywam, ale nie, mi się wydaje, że jest przez C H, ale wo-, wolę tutaj nie, nie walnę.
Nie wiem, nie mam pewności. Ale serio, to jest hiena jakaś.
Ej, jaka, nie, słuchajcie, no sorry, to nie jest hiena, nie ma czegoś takiego, jakaś hiena ma, dobra, ja to zapiszę w takim, ja to w takim razie zapiszę, stary, zostaw to naprawdę.
Porwała nas hiena. <laughs> Dobra, ale ty żyjesz nią w swoim środowisku, kangurku.
H, I, E, N. Ej, no naprawdę, mój, z-, po, jak kolejna literka, jak kolejna literka to będzie A, to ja padnę, ale mówię wam, hiena jest przez C H, ja tak strzelam, a, ale jeżeli się mylę, to przepraszam.
Naprawdę, to jest podejrzane, no nie widzicie, hiena.
<laughs> Dobra, e, ziomki, lecimy dalej, udało nam się rozwiązać i to jest najważniejsze.
<laughs> Okej.
Mm, dalej, e, zbudujcie domek dla owieczki, bo ta marna zagroda, którą ma, to jakiś żart, no.
Ale po co jest zagroda lepsza?
Ja walę, a z czego my mamy? Może tutaj są itemy, słuchajcie.
Co?
Tak!
Co? Co?
Tu są itemy!
Czemu tu jest oko?
To jest stary piramida jakaś.
Okiem w środku.
Ja walę, dobra. Ja to stary zbieram w takim razie.
Okej.
Z tego mamy jej wybudować w takim razie zagrodę. Okej, zgarniemy sobie jeszcze to. Ja mam całe... Ej, bierzemy to oko czy nie?
Lepiej nie.
Dobra, to lepiej nie. To lepiej nie.
E, nie wiem, ja bym je zostawił.
To chłopaki trzymajcie w takim razie. Wyrzucam wam, y, powiedzmy połowę tego, macie. O. I co, lecimy robić, lecimy robić zagrodę w takim razie, mordeczki.
Okej. Wow, Agent X.
Ja wam mogę coś jeszcze dać, czy nie? A potrze- potrzebujemy kilofa chyba, żeby rozwalić to, co teraz.
Mamy wszystko chyba, nie? To wezmę z bazy.
Nie wiem, czy my mamy kilof, wariacie.
Jest ten kamienny.
A może my nie powinniśmy tego teraz niszczyć, bo... A co jak ona by uciekła?
On ucieknie i się spali.
To co, może tutaj zrobimy nową zagrodę i zrobimy jej takie przejście. Co wy na to?
Dobra.
Okej, dobra.
Zrobimy to, od czego chłopaki zaczynamy? Bo ja mam, ja mam, wiecie, wszystkie bloki.
Dawajcie takie coś zróbmy, zobaczcie. O, raz, dwa, trzy, cztery.
Pyk, dobra, czyli tutaj też? Czy nie?
Nie, e, czekaj.
A, no to masz kilof, to rozwalaj w takim razie, bo musisz Elewisa mówić.
Tak, i teraz zobaczcie takie coś.
Jak my mamy to zrobić?
Raz, dwa.
Pyk, raz, dwa, i co, i co z tego?
A, i teraz jeszcze raz dwa i raz dwa, trzy, cztery,
Raz, dwa.
A
tak?
I teraz tak, no.
podłoga z czego ma być niby?
E, dajmy na przykład z cegieł właśnie.
Patrz, ja tutaj zrobię coś takiego, pyk, cyk, tutaj będzie przejście dla niej, ale też może tak stać sobie.
Potem je zniszczymy.
Yy, z cegły? Z cegły, ej, możemy zrobić też półpłytki.
Tak, ale nie możemy tych cegiełek.
Bo mamy crafting przecież, tak naprawdę. Elisa, to jak masz kamień, jak masz kilof, no to rozwalaj, gościu.
Ale teraz... Okej, dobra.
Dobra, dajesz niszczyć.
Lusik, arbusik, dobra.
Bo my nie mamy, bo ja nie mam, ja nie mam kilofa, także musimy to pocisnąć troszkę wolniej. Ale dlaczego w ogóle mamy robić zagrodę dla owcy, no?
Proszę bardzo. To jest dla mnie niewiarygodne. Czekaj, agent, nie, agent stop, agent stop.
Co?
Co?
E, schodkami. Schodkami, żeby nie, ty nie marnować, nie?
Co? Ale... O, poczekaj, no dobra. Ej, rzeczywiście, bo schodków mamy jakoś zaskakująco dużo. Tutaj ktoś źle postawił. Ktoś źle to postawił, trzeba to zrobić.
Łe.
Tutaj tak samo rozumiem, że rozwalimy. I nie wiem, jak, jak to zrobić.
Tak, dawaj, okej, gotowe.
O nie, postawiłem po tobie.
O nie, marnujemy teraz kilowacia.
Dobra, dobra, ciśniemy w takim razie, słuchajcie dalej.
Okej.
Patrzcie, ja to zrobię tak. Ja wiem, jak to zrobić. To będzie świetne. O.
Okej, dobra, dajesz.
Robimy coś takiego, czy nie?
Ej, fajne, spoko.
Tak może być?
Dobra, spoko.
I tu będą te schodki na tym.
Na pewno? No dobra. Dobra, schodki. Nie wiem, to wy się znacie, także kładźcie w to w ten sposób.
Dobra.
E...
Tylko już właściwie nie mam. Schodki proszę teraz, schodki proszę od kogoś.
Jak schodki? Ej, ja muszę stąd wyjść. To, to ja mam schodki, trzymaj w takim razie, mordo.
Okej, dobra.
Trzymaj wszystkie moje.
Poproszę, dziękuję.
Ja tu też daję.
Wy to lepiej zrobicie, ale ej, w sumie ja nie chciałbym mieć takiej zagrody, bo patrzcie.
Łe. Ale ty owcą jesteś czy nie?
No ale stary, patrz, tutaj jest naprawdę tak ponuro będzie. Jak jeszcze się zrobi dach, to będzie słabo.
Ale stary, ale mimo wszystko zobacz, ona tutaj ma i, i tak widok na to wszystko.
Takie nam itemy.
Masakra. Ale właśnie patrzcie teraz, jakie okno na świat tutaj będzie naprawdę, słuchajcie.
Macie, Macie wychodzisz.
My robimy te zadania i mam nadzieję, że się uda y, rozwiązać zagadkę, że się dowiemy, kto to jest, no bo...
Kim jest porywacz?
Tak, kim jest ten porywacz, bo to może być, słuchajcie, ten ktoś, kto, wiecie, kiedyś się przed nami nie ujawniał, być może teraz chce się przed nami ujawnić, tylko no zobaczymy, po prostu zobaczymy, poczekajmy, słuchajcie, do końca, nie wiadomo ile jeszcze literek nam zostało, o. Yy, także chłopaki, myślę, że to nie musi być jakoś super zrobione.
Maciek, wychodzisz?
Yy, ja nie mogę wyjść. A, nie mogę,
Możesz.
Dobra.
nie mogę, stary.
Otwieram ci już.
Także ja poproszę o, o dziękuję uprzejmie.
Dobra, wychodzisz, byku.
Yy, słuchajcie, ta zagroda wygląda fajnie, ale, yy, ale czy to wystarczy?
Proszę. I co? Puszczamy ją tam?
Tak, wpuśćmy ją, wpuśćmy ją!
No.
Owieczko Lucy, mianuję cię nowym domem.
Nowy domek. Jest mianowicie otwarty. Proszę, proszę tam przejść.
Lecisz!
E,
Dalej!
Nie, co?
ej, on ją uderzył, co?
Dobra, dobra.
Daj, Lucy.
<laughs> O kurde.
Okej.
To było twarde, to było twarde.
Dobra.
No i co, to jakby gotowe? Mam, mam, na, mam nadzieję.
Chyba koniec, ale czekajcie, tylko teraz spójrzcie. Ona ma teraz namiastkę normalności, widzicie to?
Dobra, to rozwalmy to.
Mam nadzieję, że to jest gotowe i że to będzie jej się podobało, tylko wiecie, literki dalej nie ma, może my musimy wykorzystać wszystkie bloki.
Tylko bariera. Albo mu ją oddać, chodźcie mu oddamy.
Albo oddać, ale do skrzyni czy do...
Dobra.
Czy do ofiaromatu? Chyba do ofiaromatu.
Chodźcie ją, że spalimy. Ofiara ma dno, ofiara ma, dawajcie.
Dobra, to chyba do ofiaromatu.
Dobra, lecimy.
Spoko.
Musimy polecieć, bo ja rzeczywiście troszkę tych bloków mam. No i mam nadzieję, że mu się spodoba, bo nie dawał żadnych znaków póki co, że mu się nie podobało, także...
Naprawdę, no. Więc spoko, myślę.
Mm, także chyba powinno być całkiem spoko. Zostało nam jeszcze ostatnie zadanie. E, no, ale najpierw to musimy oddać.
Dawajcie, lecimy.
Najpierw to musimy oddać to i naprawdę zobaczymy, czy rzeczywiście wykonaliśmy to dobrze.
To daj.
Okej, Agentix, ty masz jakieś bloki?
Dobra.
To dawaj pierwszy. Wow!
Dobra, to ja wywalam.
Ej!
Co się stało?
Ej, czekaj.
Ej, miałem ciemność! Miałem ciemność!
Była ciemność.
Ej, to było, to był znak.
Chyba wiecie co, oddajmy mu to lepiej szybko, co? Szybko mu to oddajmy.
Ej, to był znak, że albo zrobiliśmy coś źle, albo za wolno. I teraz pytanie, stary.
Albo tego jeszcze nie oddaliśmy, może być o to właśnie chodziło,
Może o to chodzić, a...
Dobra, może on chce nas pośpieszyć po prostu.
nie?
Dobra, to niech agent coś wrzuci.
No.
Patrz, patrz, Elviso wrzucił i teraz jeżeli
Dobra, wyrzucam.
Oddałem już wszystko.
będzie... Teraz jeżeli będzie ciemność, to znaczy, że źle, a jeżeli nie ma, to... To chyba dobrze.
Jest spoko.
Okej, to ja też wrzucam w takim razie.
Okej. Chyba chodziło o itemy.
Pyk, pyk, pyk. Gitara. Gitara się ma.
No, spoko.
R!
Ej, jest litera!
To jest R? Co to jest za litera?
R? To jest R,
To jest R.
E.
ewidentnie.
Słuchajcie, udało się, czyli chodziło mu rzeczywiście o to nice. To le- lecimy zapisać.
To nie jest hiena.
Ej, to nie jest hiena w takim razie. <laughs> Haha,
Hierarchia? Nie no, nie, nie ma
Ja tak
wiedziałem.
innego słowa chyba, co?
obstawiałem.
Ej, hierarchia, <laughs> ale to nie ma sensu. Kto by się nazywał hierarchia, no. Ale...
Hien, ale jest hien.
Hi- nie no, póki co mamy hier. Ale nie musi, słuchajcie, to być w dobrej kolejności. Być może to jest w złej kolejności.
No.
Najważniejsze jest to, że kolejna literka rzeczywiście do nas przyszła, czyli będzie... Nie, bo mamy hienr, okej. Hienr. Dobra, to ja to zapiszę oczywiście.
Mhm, tak.
H, I, E, N, R. Dobra, słuchajcie, mamy już pięć liter. Jest dobrze, jeszcze wczoraj, jeszcze wczoraj mieliśmy zero liter.
Piątka. Tak, zero, teraz już aż pięć.
Teraz mamy y, pięć, więc jest naprawdę dobrze. I przed nami kolejne zadanie. Zdobądźcie dla mnie dwadzieścia magma creamów. I teraz jak my mamy to zdobyć niby?
To jest straszne.
Nie no, nie mam pojęcia, przecież... Nie no, nawet z tego spawnera my to będziemy mega długo robić.
Kurde. Dobra, słuchajcie, tutaj jest jeden magma cream. Nie ma co, jakby nie mamy wyboru, ziomki. Po prostu to zbieramy i tyle. Tutaj nie ma zastanawiania się. Musimy czekać, ej, ale...
Ojej.
Wow! Uhu!
Wow, wow, wow.
Okej, dobra, ja nie wiem, czy ja tam po powinienem wbijać, czy nie.
Jest grubo. Wiesz
Nie no, raczej
Ziomki.
co, uważaj, bo może zaraz umrzeć, nie?
nie, bo one ciebie załatwią od razu,
Wow, wiecie,
Naprawdę,
stary.
one, one nie biją jakoś mocno bardzo, ale trzeba lepiej, lepiej uważać.
uważaj.
Także na spokojnie, słuchajcie, nigdzie nam się nie śpieszy.
Naprawdę.
A jeżeli będzie nam szło za wolno, to na pewno, ta na, na pewno się dowiemy, że idzie nam za wolno.
Okej, to lecę z nimi, okej.
To, to jestem przekonany, że zostaniemy potem poinformowani.
No. Okej, duży, uwaga, duży.
Duży, ale
Dobra, go trzeba
Okej, uciekam zjeść.
dymy, ale zadyma tu jest, siema, Macioch Koks wbija na rejon.
załatwić.
Niby Macioch Koks bez koksa, ale Macioch Koks nie potrzebuje koksa, żeby być koksem. O, strzajcie to, mordy.
No, wcale się zrapowałeś, no.
Magma, magma cream, mam jeden.
Okej, ile macie?
Wow.
Mam jeden.
Ja pięć.
Jak to pięć?
Żartuję jednego.
O kurde, dobra. A już myślałem, już myślałem, że tak szybko.
<laughs> I tu są w skrzynce, panowie, spójrzcie, w skrzynce są jeszcze.
Ale nie, stary, tam było, że zdobądźcie.
<gasps> O!
Ale
O kurde.
Stary, serio.
nam mamy mu tyle dać pewnie.
Nie, mi się, ja to zrozumiałem, że mamy tyle zdobyć, czyli jakby teraz, ale no, no zobaczymy, słuchajcie, pokopmy chwilę. Zobaczymy, y, czy będzie się niecierpliwił ten ktoś, czy nie.
Właśnie.
Na razie, na razie dobra, nawet jeżeli to, ile tutaj mamy? Cztery. A ile wy macie?
E, ja mam dokładnie zero.
Jednego właśnie, no jednego. Malutko, to jest malutko bardzo, no.
No to na póki co, wow, ciemność!
Ej! Ej, ej, uwaga!
Ciemność znowu!
Wow, nic nie widzę!
Kolejny, kolejny magma cream.
Ja cię! Bijemy je, szybko bijemy je, fe... Okej, dobra.
Szybko, ej, ja nie mam miecza, nie mam miecza.
Właśnie, w tym problem.
Słuchajcie, co ja mam zrobić? Nie mam miecza. Macie, były jakieś w skrzyni?
Masz kilof.
Kilof, no dobra, słuchajcie, musimy kilofem to zrobić, bo naprawdę on się niecierpliwi, ten ktoś, dobra.
Masz kilof.
Rozwalamy, ja mam trzy.
Okej, ja mam już też trzy.
Ja mam trzy. E, czyli e, mamy sześć, a agenty masz coś?
Ja nie mam nic, nie no, najgorzej.
Nie, okej, ewentualnie tutaj mamy cztery. Pokopmy, jeżeli jeszcze będą jakieś znaki, to znaczy, że mamy wziąć ze skrzyni. Jeżeli...
To jest stary! Ona to daje aż się na nie spawning, bez, bez kitu.
Ej, dobra, wiesz co? Serio, wezmę, wezmę może ze skrzyni, stary.
Serio, bierz je, bierz je.
Ja mam siedem, ty masz, Elviso, trzy, czyli jeszcze, jeszcze...
Masz też moje tutaj, masz moje trzy.
Dobra, dobra.
Jezu! Za...
Wow, ja muszę uciekać stąd!
Wow!
Zdedałem!
Wow!
Bo mnie duży walnął, co porąbało, stary?
Stary, idziemy po itemy szybko.
Ej, przecież tutaj, tutaj nie ma, stary, miecza. Nie ma miecza.
Kraftujemy sobie, co?
Ja walę.
Kraftujemy.
Dobra, to mordo też mi weź skraftuj, skraftuj, jaka jazda.
Stworzę ci miecz.
E, agent na pewno zebrał te magma creamy, nie?
Będzie tylko na jednego, wiesz?
Jak to na jednego?
Łap.
O kurde, żelazny!
Żelazo dla ciebie.
Ale jazda, stary, no nie wiem, no nie wiem, czy w takim...
Najlepszy miecz w barierze.
No najlepszy miecz w barierze, to prawda. A złoty nie zadaje więcej obrażeń?
Nie, myślę, że nie.
Myślę, że tyle samo, nie wiem.
O, dobra, jesteście.
Agent, masz te magma creamy wszystkie?
E, tak, tak.
To dobrze, to bardzo dobrze.
I mam też, mog-, mogę wam też mieczyk dać i... i mm, czekaj.
To Elviso, trzymaj mieczyk w takim razie.
O, dobra.
Okej.
Ale stary, ile ty magma creamów? To jest najważniejsze masz.
E, patrz, dobra, tobie Maciek może wyrzucę, ty, żebyś ty tu ogółem miał, okej?
Dobra, dobra, okej.
I mamy jedenaście magma creamów.
Wezmę to w takim razie. jedenaście mamy. Ej, naprawdę, to jeszcze dziewięć tylko.
Dużo.
E, biorąc pod uwagę, że teraz zebraliśmy, no kilka zebraliśmy, także, także możemy, słuchajcie, jeszcze poczekać. Zobaczymy. E, może jeszcze, słuchajcie, mamy w naszej bazie, tak naprawdę.
Możliwe tak. Ej, to były jakieś, to były jakieś, tak, rację.
Ale to pokopmy, to, to wiesz co, no tak, pobijmy, zobaczymy, stary.
Pobijmy je jeszcze, no.
Ej, nawet wydropił teraz.
Dropło coś.
E, podro...
Okej, fajnie.
E, ej, jazda, jakoś się zwiększył ten drop, nie wiem, o co chodzi.
Kolejne dropły. Ich dropią. Kozak.
Ale wiesz co, póki nie ma, stary, kolejnych znaków, to ja mam trzynaście.
To jest dobrze, tak, to jest dobrze.
Ja mam trzynaście, więc jest dobrze, ale ciemność, słuchajcie, dostajemy ciemność.
I mamy dwa siedem siedem sześć.
Kiedyś dostawaliśmy truciznę, u mm, odcink, podczas odcinka, który był u Elvisa, dostawaliśmy jakieś tam mdłości, to się nazywa, nie wiem.
E, chyba tak.
Mdłość jakoś tak, no.
No to się po angielsku jakoś inaczej nazywa, także, słuchajcie, cały wachlarz. Ale dobra, ja mam trzynaście. Wiecie co, dobra, ja może pójdę tam, słuchajcie, zobaczę. Rzeczywiście zobaczę, a wyklepcie, wyklepcie.
Okej, to ja się pewnie właśnie. Dobra.
Bo możliwe, że w naszej bazie mamy troszkę magma creamów i to by nam pomogło.
Dobra.
Nawet, słuchajcie, strzelam, że mamy, tylko nie wiem, czy, no nie wiem, czy ja po prostu patrzyłem, czy to przeoczyłem. Tak!
Sześć! Ale jazda, dobra, czyli brakuje nam jednego. Tak słownie jednego. Okej, czyli jesteśmy mega blisko wykonania kolejnego zadania, czyli poznanie kolejnej literki. Chłopaki, chłopaki! Co jest grane? Elviso?
Ej, stary, mam dwa, mam dwa.
No to dawaj, to stary, ja mam dziewiętnaście.
No.
Łap. Ej, kozak, mamy już wszystko.
Dobra, mamy wszystko, w takim razie wyrzucamy mu dwadzieścia.
To co teraz?
Lecimy, no musimy mu oddać.
Dobra, to lecimy.
Musimy mu w takim razie
Dobra, to wbijamy.
Chodźcie.
szybko oddać i kolejna literka. Ej, jestem mega ciekawy, jaka będzie i ile do końca, bo sami widzicie, że naprawdę to nie jest fake. W sensie wykonujemy zadania, trzeba się troszkę napracować, no bo jedna literka to jest jedno całe zadanie i na przykład z tymi szkieletami, no było ciężko fest. To była zadyma ostra.
Fest. Ale się udało, to jest nasz sukces.
Wow, ej, dostałem literkę!
Tak?
Dostałem literkę teraz, co jest grane?
Jak to?
Bo może mu ich nie masz dawać, ej. A jaka literka?
B. A
B?
E,
wy nie widzieliście tego? Ej, poczekajcie, ja nie wiem, czy ja mam to wyrzucić, czy nie.
e, no tak. Poczekaj, a co jak on się obrazi, że mu nie wyrzuciłeś?
Co? Stary, ale ja nie wiem, a może to był jakiś błąd i może teraz dostaniemy kolejną, nie wiem, może wyrzucę, wiecie co?
No. Nie wiem, wróć.
Na wszelki wypadek wyrzucę.
Okej.
Ej, ja li-, dosta-, ej, może to był błąd, wy tego nie widzieliście?
Właśnie...
Nie, no nie, właśnie tego teraz nie
Nie.
Wow, ej, dostałem B, ej, mega dziwne.
zauważyliśmy.
Wiecie co, to po takim razie idźmy to zapisać. Na wszelki wypadek lepiej to zapisać, bo patrzcie, teraz wyrzuciłem mu dwadzieścia i może, słuchajcie, nie wiem, może to B się powtórzy za chwilę, nie wiem, nie wiem, mo-, a może nie, może to było...
Naprawdę. Chyba może on tego nie chciał, wiesz? Nie wiem.
Może, słuchajcie, jakiś on ma chory system, który wyczaił, że my już to zebraliśmy.
Naprawdę.
Ej, on jest mega dziwny.
Może on nas ob-, ej, wiecie, on nas cały czas obserwuje i może on to zobaczył. No wiecie, jak się powtórzy literka B, to będzie powtórzenie jasne, a tak to jednak będziemy się zastanawiać.
Więc może o to chodzić, no.
No ale dobra, póki co zapiszmy, y, żeby nie było, że zapomnimy, czyli będzie hienrb. Hien ryby, okej.
To nie ma sensu.
Hien...
Jenrb.
H, I, Y, E, N, R, B.
No fajny nick.
Dobra, słuchajcie, to są wszystkie literki, z czego to B nie jest jakieś takie oczywiste. Jeżeli się powtórzy, to wtedy będzie spoko, y, bo wtedy będzie raczej, mm, ja-, jasne. A póki co to ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mordeczki, pamiętajcie, żeby subskrybować, bo już niedługo możemy się dowiedzieć, kto jest tym porywaczem i może, słuchajcie, to nam, wiecie, pozwoli jakoś, e, lepiej go zrozumieć i uciec stąd. Subskrybujcie kanał, bo odcinki codziennie, do następnego i yo!